Był niezwykle dobrym i ciepłym człowiekiem, do tego świetnym i charyzmatycznym aktorem. Odszedł 5 lat temu, ale wielu ciągle o nim pamięta. Dziś do Teatru Nowego w Poznaniu na spotkanie poświęcone Mariuszowi Sabiniewiczowi przyszli jego przyjaciele, znajomi i ci, którzy znali go ze sceny i ekranu telewizora.
Choć Mariusz Sabiniewicz zmarł 5 lat temu, to pamięć o nim jest ciągle żywa. Rodzice aktora przyznają, że czują ogromne wzruszenie, gdy inni pamiętają i wspominają ich syna. Dla nich na zawsze Mariusz będzie ukochanym dzieckiem, niezwykłym człowiekiem i nieodżałowaną stratą.
Był tak wspaniałym chłopcem i nie stwarzał nam nigdy żadnych problemów, żadnych wychowawczych problemów. Także mi bardzo brakuje. Dzień w dzień. Codziennie o nim myślę i łezki mi codziennie lecą. <laughs> Naprawdę.
Miałem wspaniałego syna. Nie da się ukryć. Kochała go cała Polska. I my też, oczywiście.
Kochali go i ci, co znali go osobiście, i ci, co widywali go na poznańskiej scenie Teatru Nowego, czy w rolach filmowych.
I jak idziemy na cmentarz, na grób, to właśnie widać, że ludzie przechodzą i jednak bardzo dużo jest ludzi o tym, że pamiętają o tym.
Także na dzisiejsze spotkanie poświęcone pamięci Sabiniewicza przyszło wielu gości. Wydano też książkę ze wspomnieniami o aktorze. Jego przyjaciele opowiadają w niej o tym, jakim był ciepłym człowiekiem. Jednak w pamięci szerokiej publiczności został jako niezwykły i charyzmatyczny aktor. Zagrał m.in. w Kolacji na cztery ręce i Czerwonych nosach. Największą popularność przyniosła mu rola w serialu M jak miłość.
On miał swój żywioł, bo są tacy aktorzy, którzy słuchają na 100% reżysera, nie mają własnej inicjatywy, natomiast on potrafił się postawić, argumentując, dlaczego na przykład on ten rekwizyt wykorzysta lub nie, albo założy ten kostium, albo inny. Nie wspomnę o tekście.
Mariusz Sabiniewicz zmarł 26 kwietnia 2007 roku po ciężkiej chorobie. Miał wtedy 44 lata. Paulina Abram, Teleskop.